Szczęść Boże! Witam z kolejnym zaproszeniem na wieczór filmowy, na film Pierwsza Gwiazdka, czyli prawdziwą opowieść zaczynającą się od zwiastowania. Dzisiaj mamy tą uroczystość, więc warto sobie zobaczyć, jak to było w troszkę dziecięcym wydaniu. Ale wydanie jest pierwsza klasa, słuchajcie, dla małych i dla dużych. Wróćmy sobie dzisiaj do tej opowieści bożonarodzeniowej, bo warto. Świetna obsada, historię znamy. Tu ją zobaczymy z troszkę innej perspektywy. Nie chcę nic zdradzać, bo nie zawiedziecie się. Jestem raczej tego pewna. Ale do tej dzisiejszej uroczystości chcę wrócić do czegoś, co jest trochę przykre, smutne. Dzisiaj jest także pogrzeb księdza Piotra Pawlukiewicza. Było mi dane go poznać. Kiedyś mieliśmy okazję właśnie tak sobie siedzieć po śniadaniu, rozmawiać i o tym, i o tamtym. I nagle on mnie zapytał tak: Gosia, czy ty masz jakieś marzenia? Byłam zaskoczona tym pytaniem. A on nie czekając dodał, warto mieć marzenia, musimy mieć marzenia, bo Pan Bóg spełnia nam te marzenia. On musi wiedzieć, co ma nam spełniać. Ten film jest właśnie o spełnianiu marzeń. O tym, że Pan Bóg spełnia te marzenia. Spełnia je po swojemu, na swój sposób. Ten film jest właśnie o tym, o czym ksiądz Piotr mówił. O tym, że musimy mieć marzenia, żeby Pan Bóg wiedział, co ma nam spełniać. Zapraszam do obejrzenia tej niesamowitej bożonarodzeniowej opowieści. Warto.